Dzień dobry widzowie, witam was serdecznie na FNT Garage. Ja bardzo serdecznie uśmiechnięty. Witam was w ten słoneczny dzień i nie dlatego, że jestem słoneczny, co prawda daje to na pewno dużo, ale czekam, aż operator przyjedzie swoim nowym nabytkiem, ponieważ trzeba troszeczkę pogrzebać, ale spokojnie, nie wydarzyło się nic złego, bo no, takie kosmetyczne rzeczy. Także zaraz on tu podjeżdża, o, już jedzie, także zaraz będzie u nas. Ale tutaj się wykazał boczkiem operator FNT, proszę bardzo, witam, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry kierowniku.
Witam, nowy zakup widzę.
Tak jest.
Co dzisiaj? Bo tu powiedziałem dla widza, że kosmetyczne zmiany, nic poważnego, także co?
Bardzo, bardzo kosmetyczne zmiany, które przeszkadzają każdemu kierowcy, a przynajmniej powinny przeszkadzać. Czyli to, co widzimy na przodzie. Lampy są żółte. A jakie powinny być?
Kurwa, jak śnieg!
Dokładnie. Tak jak ten śnieg tutaj. Także mamy żaróweczki H4, mamy światełka pozycyjne i jeśli nam się jeszcze zachce, to wymienimy sobie światełko wsteczne. A mało tego, uzupełnimy pewne rzeczy, których brakuje pod maską. Także z tego miejsca zapraszam Cię, widzu, do zostawienia łapki pod tym filmem, komentarza, subskrypcji. Oczywiście dzwoneczek obok subskrypcji musi być. I lecimy z tym odcinkiem.
Także widzowie, nie ma co się obawiać, tutaj nic złego się nie wydarzyło. Wydarzyły się na razie bardzo dobre rzeczy, ponieważ no auto jest, tak jak już mogliście usłyszeć, w takim stanie naprawdę pokrzepiającym, w sensie nie wydaje nam się, że tutaj coś miało się dziać. Silnik sobie fajnie chodzi, równiutko, cyka sobie, nic tutaj nie faluje. Czy na zimnym, czy na gorącym, czy na letnim, wszystko jest bardzo dobrze, możecie posłuchać. Jest dobrze. Jeżeli chodzi o zawieszenie, no to też mogliście już tam gdzieś przesłyszeć to, co ja wam tutaj powiedziałem, czy operator, że fajnie sobie mięciutko, elegancko nierówności wybiera, nie ma nic, że coś puknie, coś stuknie, coś skrobnie, coś zapiszczy. Także naprawdę ten samochód, który jest zastępcą, jest takim supportem, jest takim zmiennikiem Volkswagena Lupo, naprawdę sprawia wrażenie samochodu, który będzie miał przed sobą świetlaną przyszłość. Ale tutaj ślad został od boka.
Ręczny trzyma bardzo dobrze.
Ręcznego nie trzeba poprawiać, widzowie, bo trzyma bardzo dobrze. Także co, wchodzimy tutaj do komnaty z numerem 18, w której czeka... No kto może czekać?
Piaseczkowy potwór.
Nasza legenda. Tutaj proszę bardzo, to jest następca tego, no, leciutko zmasakrowanego jego mościa, także mogą na siebie popatrzeć. O, tutaj jeden, tu drugi, tu jeden, a tu drugi. Także teraz operator musi zająć się znalezieniem rzeczy, które tutaj będziemy wsadzali. A ja sobie troszeczkę popatrzę. Serwis klimatyzacji 02, 08 2024, wymiana filtra kabinowego nie, wymiana oleju tak, odgrzybianie tak. No i fajniej tej Ilość tego produktu, której wartości nie potrafi odczytać, bo jest jakaś tak napisana, kurde, koślawo. Ktoś chyba miał Parkinsona i mu się ręka omsknęła. Tutaj mamy karteczkę po wymianie oleju na 10W40. O, to taki sam jak u mnie. Tylko że tutaj filtr jest, nie wiem, napisane jest Manol. Wymiana filtrów oleju, olej, płyn chłodzący Castrol K2, 268 887, a mamy 2, co? Aha, dobra, to następna wymiana. Czyli tam niecałe, znaczy 10 tysięcy, nie, 14. To ktoś tutaj przeginał.
Podobno w grudniu wymieniane, tylko że nie ma karteczki od tego.
Aha, no ale to nie, no to nie ma sensu, halo. Bo napisany jest przegląd przy 253 tysiące, a kolejny jest na 268, czyli tutaj, proszę ja ciebie, ktoś ma zamiar wymieniać olej co 13 tysięcy. No ale może to jeździła kobieta do sklepu i nie upierdalała, to sobie pozwoliła. Co prawda, no i tak zalecałoby się tak raz w roku, nawet jak ktoś nie pałuje tego samochodu, żeby tutaj, no jednak olej też swoje właściwości traci, nie tylko chodzi tutaj o to, że jest wyjeżdżony, przepracowany, stary, śmierdzący gnój, tylko też, że swoje wartości do pracy ma, tak jak wszystko, tak jak masz, kurde, lody se kupisz i za długo stoją w lodówce, to też trzeba je albo zjeść jak najszybciej, albo wywalić do kibla, żeby się rodzina nie potruła, to tu też. Niby olej może był traktowany delikatnie, cały silnik, delikatnie, spokojna jazda, no ale mimo wszystko, żeby mu nie zaszkodziła, to termin przydatności jakiś jest, więc fajnie by było o to dbać. No ale powiedzmy, że jeżeli było jeżdżone delikatnie, raczej to jest chyba operator FNT, to jest pierwszy właściciel, podejrzewam, tej Agili, który będzie nią jeździł agresywnie. Raczej kierowca Agili nie jawi mi się jako ktoś, kto lubi łamać przepisy i gdyby był obrotomierz w tym samochodzie, to ciągnąłby strzałeczkę pod czerwone pole. A tutaj pamiątka, zobaczcie widzowie.
Coś, czego jeszcze nie widzieliście, to jest lewa tylna końcowa szyba boczna, która była w tamtej Agili.
Tak, razem ją wyciągaliśmy, wycinaliśmy, że tak powiem. No i taka pamiątka została, nie będziemy jej wklejać, bo to jakby bez sensu, bo to tak troszeczkę jakby jechać do Krakowa przez Pomorze.
Bo nie ma sensu. O, dobra, już wiem, gdzie to jest. Kurwa!
Jest, znalazł. No, a jeżeli chodzi o to, no to bez sensu, to głupotą by było wymienianie dobrej szyby na szybę z poprzedniego samochodu. Lepiej po prostu tą po raz kolejny zagospodarować na kolejne jakieś tam naklejeczki, ozdoby, pamiątki, emblematy, a nie wymieniać tam. Tamta niech zostanie pamiątką po tamtej, a ta niech będzie nową szybą w tym oto nowym na FNT samochodzie. A tutaj mamy skarby. O! Jest, naprawiamy
Nie naprawimy tego, bo jak to odepnę, to się wyłączy silnik, prawda?
po starym. No, znaczy tak dobrze by było, jakby się wyłączył.
No, ale pasuje. Nie no, ale wyłączymy na chwilę, odepniemy.
Wrzucimy to, odpalimy z powrotem, no bo już pierwsze przygody były. Jak chciała odpalić. No ale mróz łódzki dojechał jednak na Pomorzu.
No, ile było dzisiaj w nocy?
To jest 14?
No, z 14 było. I zgas. Ja się nie będę za odpinanie lewą ręką zabierał, żeby czego nie urwać.
Ja też w tym dobry nie jestem.
No.
Dobra, idziemy po skrzynkę.
Jakiś wkrętaczku. No ja wam to jeszcze tak powiem, ciekawe to jest, że jeszcze ten worek ostatnio rozpakowywaliśmy, oglądaliśmy, pokazywaliśmy wam te wszystkie artefakty tutaj, które są zawarte, tam stara... O, kierownica właśnie, tu możecie zobaczyć, czym się różni, że to jest... No ten materiał jest taki, no skóro imitujący bardziej niż skórzany, to takie jest taka guma o fakturze skóry, więc to się wyciera wszystko, to taka porządna, stare reflektory dzienne, no ale one się, jak wiemy, nie przydadzą. O, to trzeba położyć, halo, kierowniku, żeby się telefon nie ślizgał. Musi tutaj chyba się pojawić w samochodzie, co?
No wiem, o czym mówisz.
Taki oto matek.
Nawet nie muszę patrzeć.
Taka mata. No i czapkę trzeba będzie zmienić. Dobra, to ja to położę na razie tak roboczo. Czego piszczysz? O, niech se to na razie leży, potem sobie operator dołoży. Zamknij mordę. No, tutaj jeszcze mamy różne rzeczy. O, tutaj ta czapka, którą kojarzycie. Będzie trzeba ją zmienić, w sensie operator będzie musiał. O, tutaj są te, kojarzycie, tu są nakrętki na śruby takie, o, bardziej wyjściowe. No na razie nie ma co, bo są kołpaczki, opony. No nie zimowe, wielosezonowe, ale no do tej felgi to też nie ma co specjalnie takich nakręteczek wykorzystywać. No a dalej nie będę wyciągał, jak nie widzieliście, to se kliknijcie w kartę i będziecie wiedzieli, co to jest.
O kurwa.
O, i teraz dobrze w dobrą stronę założony koreczek, bo przed chwilą był do góry nogami jeszcze, teraz jest w porządku.
No już to ładniej wygląda.
No o wiele lepiej, bo teraz jest taki kompletny ten silnik.
Co prawda no tutaj przetarte, no ale już
No! No to się mazakiem dorobi, albo w ogóle się custom tego zrobi, albo całej.
walniemy na niebiesko jak reszta auta i tyle.
No.
Albo jak w OPC jest, że tutaj wiesz, jest na srebrno, a to jest taki niebieskie i to jest białym napisem.
No. No, można, można.
To jest fajny plan na to, co zrobić pod maską.
A tu zamiast części dopływki to trzeba zrobić puszkę Red Bulla. No dobra, no to jeżeli chodzi o to, to mamy już zrobione. Teraz zostały nam temat wymiany żarówek, ale ja nie wiem, widzowie, czy jest sens, żebyśmy was tym zanudzali. Wydaje mi się, że lepiej, żebyśmy najpierw to zrobili z jednej strony, pokazali wam, jaka jest różnica, dopiero potem zrobili drugą i potem zobaczymy się znowu już na finale, bo też, no kurde, bez przesady, no wymiana żarówki to jest tylko wymiana żarówki, więc nie ma co się co za bardzo spuszczać, więc my wracamy za chwilę. Dobra widzowie, jedna już jest zmieniona, dokładnie wasza prawa, no i proszę bardzo. Nie wiem jak to na kamerze, ale na żywo jest różnica oczywiście, że tak.
Tutaj jest tak żółtawo, tu jest tak jaśniej, przez to troszkę gorzej widać na kloszu, bo się mniej odbija, ale już po sobie mogę powiedzieć, bo ja mam tej samej, powiedzmy, że firmy, tylko że no H7 i bardzo dobrze sobie radzą w nocy, także nie ma co się obawiać, że będą źle świeciły, bo będą świeciły dobrze, bo sam już to jakiś czas temu u siebie sprawdziłem. Dobra, widzowie, ja tak jeszcze mówię do operatora. Czy masz tu żarówy, to dawaj zobaczymy. Tutaj powinien pasować kierunkowskaz na pewno z przodu. No i pasuje i wygląda on bardzo zacnie, tak jak to było też w Volkswagenie Lupo. Wygląda to, widzowie, tak. Tutaj mamy nowy, a tu mamy no stary. No to wygląda, jakby się zepsuł ten stary. A ten nowy, wiadomo, no w pełnym świetle to też wy na kamerze inaczej to widzicie. W każdym razie na żywo jest bardzo dobrze, no i też uznaliśmy, że jak już robimy
A włącz mijania.
to też.
Ta, tylko kurwa ja jestem debilem.
Dlaczego?
Bo wrzuciłem kurwa tam do środka żółtą. Ale przynajmniej widzowie mogą zobaczyć, jak to wygląda przed, a jak wygląda po. Mamy LED, LED i białą żaróweczkę, a tu mamy tak jak kupiliśmy.
Tak jest.
Poza tym, że jestem debilem. W ogóle to w takim wypadku ta jedna była chyba wymieniana przed, bo się przepaliła po prostu.
Okej.
Niesymetrycznie wymieniane.
Dobra, to jeszcze, widzowie, już off camera zrobimy to. To zapamiętajcie, jak to wygląda. No jeszcze coś tam z tyłu miało być wsteczne czy coś takiego, także będziemy robić.
Wsteczne mijania, no to jest chwila, moment, także tu się odkręca i...
No ta, to robimy. To robimy, widzowie.
A, tu możemy walnąć jakiś ledzik, tu możemy walnąć ledzik.
No dlaczego nie? To robimy. Dobra, widzowie, słuchajcie, mamy zmienione z przodu kierunkowskaz i H4 żółte na H4 białe. I niestety ze światłami pozycyjnymi jest taka sprawa, że ogólnie ta lampa prawa jest tutaj z nią problematycznie, bo już sam sobie kierunkowskaz nie chciał tak ładnie wyskakiwać, więc troszeczkę się z tym pomęczyliśmy. Ale dojście i jakieś, nie wiem, pozycyjna żarówka z tej strony tak się jakoś zaparła w tym swoim gnieździe, że kompletnie nie chce z nami współpracować. Ale to nie jest najważniejsze, ponieważ tutaj sobie zmieniliśmy oświetlenie również na LEDowe z jednej i z drugiej strony. Wewnątrz operator też tutaj sobie na ledzika zmienił. I co jeszcze mamy zmienione?
Tak.
A, wsteczny.
Tak. I no, to pokazałeś.
I wsteczny jest zmieniony.
To co, to ja teraz może jakaś demonstracja.
Możesz zademonstrować, no.
No teraz na zapłonie już może zostać z tyłu. Od razu wsteczny. A, kurwa, no nie mogę wyczuć tego. O.
To już?
Tak.
To niedobrze.
Pierdoli.
<laughs> No to <laughs> widzowie, fail. Fail.
Co ty gadasz? No przecież to sprawdzałem.
No kurwa, to się obraziła na ciebie chyba.
Nichuja?
Nie. Ni chuja nic. Dobra, srał pies tego steka, widzowie. W każdym razie mamy tutaj jeszcze zmienione te żaróweczki. No i to tak naprawdę byłoby na tyle.
To wszystko widzowie już widzieli chyba. A nie, boku nie widzieli.
Boku nie widzieli, ale bok też jest zmieniony z jednej i z drugiej strony na LEDowy, czyli tutaj kierunkowskazy mamy LEDowe z przodu, wszystko zmienione. H4 na białe też mamy zmienione. Nie są to LEDowe, są to po prostu bielsze żaróweczki, ale klasyki. No i operator z tej strony pozycję wymienił, żeby no nie było niezgodności między jedną a drugą stroną. No i tak naprawdę to jest wszystko, bo jak widzicie, troszkę się na nas obraził światełek wstek. No ale zaraz to będzie naprawione.
Zaraz to poprawimy.
To tak nie może być, że bez wsteka będziemy jeździli. Raczej operator.
Najgorsze jest to, że ta lampa jest po prostu pęknięta i woda spływa sobie na sam dół, gdzie jest właśnie wsteczny.
No tak, trzeba będzie wymienić.
W pierwszej kolejności. Ty tą wkrętkę... Ja mam tą wkrętkę.
Tak jest. Poczekaj, trzymaj. Ja wrzucę wsteka, a ty ją kręć.
No a teraz działa.
Aha.
No, musi bardzo stykać.
Aha.
Jak się nie styknie, to się rozłączy.
Czyli przy jakimś kurde wyboju może przestać świecić albo zacząć z powrotem.
Wyboju może się po prostu...
Będzie tak.
Ta. Widzowie, sorry, że wam tego nie pokazuję. No dobra, a teraz wbij na tej starej. Tej też nie ma.
Aha. Może po prostu coś się nie styka.
Znaczy, no tu jest bardzo zaśniedziałe to wszystko, nie?
To, że warto było tam troszeczkę papierkiem coś i dopiero.
Weź jeszcze raz. Nie chuja. Już kurwa lepiej było na tym. Na tym kurwa było lepiej. O kurwa, teraz mi jakaś blaszka wyleciała. Zajebiście. No to kurwa będzie kurwa jazda. Jest zbity ten wsteczny?
Nie, teraz jest.
Ja pierdolę.
Ale co, działa czy nie?
No nie działa. Dobra widzowie, przerwa techniczna.
Dobra widzowie, więc to by było na tyle z tego odcinka. Zrobiliśmy tutaj jeszcze szybkie odmłodzenie samochodu. Ja jeszcze operatorowi czeka usunąłem w bardzo fachowy sposób. Także co, widzimy się w kolejnych odcinkach, gdzie główną rolę ten samochód na pewno będzie odgrywał. Także tyle od nas. Na razie, cześć, hej, do zobaczenia.